Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Szpital w Wyszkowie już po remoncie. W Radzyminie powstanie Muzeum Bitwy Warszawskiej. Wolontariusze z Mazowsza, pokażcie się!
W wyszkowskim szpitalu dobiegła końca modernizacja budynków oddziału kardiologicznego oraz oddziału chorób wewnętrznych. Inwestycja pochłonęła przeszło czternaście milionów złotych, z czego ponad pięć to środki unijne przyznane przez samorząd województwa mazowieckiego.
W wyszkowskim szpitalu na oddziale chorób wewnętrznych rocznie hospitalizowanych jest około tysiąc sześćset osób. Leczone są tu przypadki internistyczne, onkologiczne czy urologiczne. Do tej pory warunki panujące na oddziale były wymagające. Przypominały te z okresu P R L u. To jednak przeszłość, bo właśnie dobiegła końca modernizacja budynku. Szpital zyskał też nowy sprzęt i wyposażenie. Zakupione zostały między innymi monitory wielofunkcyjne, pompy infuzyjne, gastroskop, kolanoskop, respiratory, defibrylatory, aparaty do hemofiltracji, stoły opatrunkowe, lampy operacyjno-zabiegowe czy wielofunkcyjne łóżka.
Czekaliśmy na to bardzo długo. Pracuję tutaj ponad ćwierć wieku i niestety z każdym rokiem stan tego oddziału pogarszał się. To jest bardzo trudny budynek i tu małe remonty nic nie wnosiły. Trzeba było zrobić ogromny remont całego budynku od ścian zewnętrznych do środka. My leczymy tysiąc sześćset chorych, ale leczymy około sześciu do ośmiu tysięcy chorób, bo nasi pacjenci to są pacjenci z wielochorobowością. Oni jakby są przyjmowani z powodu zapalenia płuc, ale mają na przykład raka płuca, albo mają granulocytopenię po chemioterapii jakiegoś innego nowotworu, tak? Albo w przebiegu nowotworów krwi, białaczek. I ich leczenie jest ogromnie trudne i ogromnie kosztowne.
To nie jedyny zmodernizowany oddział w wyszkowskim szpitalu. Remont przeszedł także oddział kardiologiczny, mieszczący się w tym samym budynku. W obiekcie oprócz prac remontowych zamontowane zostały również nowe instalacje elektryczne, gazów medycznych, wodno-kanalizacyjnych oraz centralnego ogrzewania i wentylacji mechanicznej. Całkowity koszt inwestycji to ponad czternaście milionów złotych.
Dzień historyczny, dzień bardzo ważny, no myślę, że dla całego Wyszkowa, bo dla mieszkańców również. Hospitalizujemy tutaj dużą ilość pacjentów, więc myślę, że ta poprawa warunków pobytu pacjentów w naszych oddziałach pozytywnie wpłynie na cały proces leczenia i hospitalizacji. Staraliśmy się W ten sposób prowadzić tę inwestycję, ponieważ no, mieliśmy świadomość, że szczególnie pacjenci internistyczni no, będą problemy z przekazaniem ich do innych ośrodków, bo, bo z tego co wiem, to wszędzie oddziały wewnętrzne są bardzo obłożone. No i oczywiście chcieliśmy utrzymać finansowanie z Narodowego Funduszu Zdrowia, dlatego nie przerywaliśmy działalności. Zetapowaliśmy tę inwestycję i w ten sposób no, udało nam się zachować ciągłość, nie tracąc środków finansowych i zapewniając dostępność do świadczeń naszym mieszkańcom.
Remont oddziału kardiologicznego oraz oddziału chorób wewnętrznych możliwy był dzięki ponad pięciomilionowemu unijnemu wsparciu przyznanemu przez samorząd województwa mazowieckiego.
Kierujemy się w naszym działaniu zasadą solidarności, subsydiarności. Chodzi o to, że jeśli jakaś jednostka nie jest w stanie sama sobie poradzić z tymi różnymi wyzwaniami, no to kategorie wyższe samorządów, w tym samorząd województwa dla samorządów powiatowych, jest taką właśnie instytucją, która wspiera i, i pomaga, bo to dotyczy całej naszej wspólnoty wojewódzkiej.
Pozyskiwanie środków dzisiaj jest bardzo trudne i pozyskanie środków w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego jest dzisiaj bardzo utrudnione, bo bardzo dużo jest beneficjentów, którzy chcą skorzystać z tych środków. Ten szpital ma już w tej chwili podpisane umowy na cztery projekty w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, więc pokazuje to, jak ważne jest składanie wniosków i pozyskiwanie tych środków. Dzisiaj świętujemy, bo już został otwarty ten oddział, dwa oddziały praktycznie i remont w ramach tych oddziałów, a w związku z tym trzeba pamiętać o tym, że wszystko jeszcze przed nimi, bo bardzo dużo jeszcze inwestycji będzie realizowanych.
W remont oddziałów oprócz unijnego dofinansowania i wkładu własnego na kwotę nieco ponad pięć milionów osiemset tysięcy złotych włączył się powiat i przede wszystkim gminy, które łącznie przekazały ponad dwa miliony złotych. Jak podkreślają lekarze wyszkowskiego szpitala, ich zaangażowanie i wkład to jedno, jednak dopiero teraz mogą zapewnić pacjentom warunki leczenia na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
W Radzyminie powstanie Muzeum Bitwy Warszawskiej. To wspólna inicjatywa władz Radzymina i Mazowieckiego Urzędu Marszałkowskiego. Placówka zlokalizowana w pobliżu cmentarza żołnierzy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku będzie oddziałem Muzeum Niepodległości.
Padały rozmaite deklaracje. Mimo to nic się w tej kwestii nie zmieniało. Przez wiele lat, zwłaszcza za P R L u, nic nie mogło się dziać i nie mogło powstawać. Stworzenie miejsca przypominającego, jak wysoką cenę za zwycięstwo w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku nad bolszewikami zapłacili polscy żołnierze, było niemożliwe.
Jednak pora, by pamięć o historii znalazła właściwe miejsce. I tak też się stanie. W Radzyminie, tuż obok cmentarza żołnierzy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku powstanie Muzeum Bitwy Warszawskiej, będące oddziałem Muzeum Niepodległości. Jest to wspólna inicjatywa władz Radzymina i samorządu województwa mazowieckiego.
To jest efekt wielomiesięcznych starań. Cieszę się bardzo, że piętnastego sierpnia udało się podpisać ten list intencyjny. To jest bardzo ważny krok w kierunku tego, żeby promować Bitwę Warszawską, opowiadać o niej, no i żeby przywrócić Radzyminowi należne mu miejsce w historii. Wreszcie zyskamy miejsce, w którym możemy w taki stały sposób o tej historii opowiadać, bo mamy oczywiście cmentarz żołnierzy polskich. Jest to oczywiście, nie, nie ma tam żadnego obiektu, w którym taką historię moglibyśmy opowiedzieć. W Radzyminie mamy mnóstwo publikacji na temat tego, jak wyglądały działania bitewne w dwudziestym roku. Natomiast brakuje nam tego miejsca, w którym mogliśmy tę historię opowiedzieć, gdzie mogliśmy prowadzić edukację na rzecz nawet naszych szkół, ale liczę także na, na to, że będzie to program edukacyjny skierowany do młodzieży i nie tylko młodzieży z całej Polski. W tej chwili zawarliśmy umowę na rewitalizację, znaczy właściwie prace projektowe na rewitalizację tego obiektu, który już istnieje. Równolegle powstaje koncepcja wystawy, która powie nam, jaką powierzchnię dokładnie musimy dobudować, żebyśmy pomieścili się z wszystkimi tymi funkcjami, których chcemy w tym miejscu zlokalizować. Szacujemy, że cała inwestycja to będzie około pięć milionów złotych. Gmina Radzymin oczywiście bardzo chce finansować to zadanie, Urząd Marszałkowski również dołoży wszelkich starań, żeby w nim partycypować. Jeśli pojawi się możliwość w jakimś programie krajowym czy zewnętrznym, oczywiście po te środki również sięgniemy.
Muzeum Bitwy Warszawskiej powstanie w zabytkowym budynku Świetlicy Pielgrzyma, a zwanym tak dlatego, iż powstał w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego jako schronienie dla osób odwiedzających miejsce pamięci na cmentarzu żołnierzy polskich tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Budynek został wpisany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do rejestru zabytków. Przygotowując się do stworzenia w Świetlicy Pielgrzyma Izby Pamięci poświęconej Bitwie Warszawskiej, gmina Radzymin rozpoczęła pracę nad koncepcją rewitalizacji budynku. To zadanie jest na wczesnym etapie, lecz podpisany list intencyjny pomiędzy marszałkiem województwa mazowieckiego a burmistrzem Radzymina otwiera drogę do przyspieszenia działań.
Od lat władze Radzymina zabiegały o wsparcie ze strony rządowej dla budowy upamiętnienia i jakiegoś obiektu muzealnego, instytucji kultury. No niestety kolejne obietnice rządu, zwłaszcza w ostatnich latach, nie były spełniane. No i w związku z tym pojawiła się inicjatywa pana burmistrza, która no, przez, przez nas została zaakceptowana, żebyśmy wspólnie doprowadzili do sytuacji, w której będzie tam jednostka muzealna, która będzie oddziałem Muzeum Niepodległości. Myślę, że jesteśmy to winni naszym przodkom, który, którzy no, dziewięćdziesiąt dziewięć lat temu obronili i Polskę, i Europę przed światową rewolucją, przed nawałą bolszewicką i to jest nasz obowiązek, żeby to miejsce upamiętnić, ale też żeby stworzyć taką jednostkę, w której młode pokolenie będzie mogło już w nowoczesny sposób zapoznać się z tą historią.
Założenia obejmują stworzenie wewnątrz budynku przestrzeni wystawienniczej wraz z pomieszczeniem pomocniczym. W planach jest też rozbudowa o dodatkowy pawilon o lekkiej konstrukcji lub stworzenie ścieżki edukacyjnej. Osobno ma powstać węzeł sanitarny dla turystów i osób odwiedzających cmentarz. Świetlica Pielgrzyma jest pamiątką i materialnym dowodem czci, jaką otaczano bohaterów Bitwy Warszawskiej. Wspólnym wysiłkiem samorząd województwa mazowieckiego i gmina Radzymin chcą doprowadzić do jego odrestaurowania i powstania w tym miejscu oddziału muzealnego, na który Radzymin tak długo czekał.
Rozwój wolontariatu jest jednym z zadań zapisanych w strategii rozwoju województwa mazowieckiego do dwa tysiące trzydziestego roku. Do popularyzowania podejmowania aktywności wolontariackiej bez wątpienia przyczynia się konkurs Mazowieckie Barwy Wolontariatu. W tym roku to już dziewiąta edycja, do której zaprasza marszałek województwa mazowieckiego.
Bezinteresownie pracują na rzecz drugiego człowieka, niosą pomoc potrzebującym i, co ważne, budują więzi oparte na zaufaniu i solidarności. Tacy są wolontariusze z Mazowsza. Ich zaangażowanie i altruizm chce propagować i nagradzać Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego w Warszawie. Dlatego i w tym roku zaprasza do konkursu Mazowieckie Barwy Wolontariatu.
Są to często ludzie, którzy pracują bez wynagrodzenia albo za jakieś symboliczne tylko rodzaj gratyfikacji, więc każde dla nich takie dostrzeżenie i wynagrodzenie ma duże znaczenie, takie, powiedziałbym, moralne, no i też stanowi zachętę pewną do, do dalszej pracy. My bardzo wspieramy tą działalność wolontariatu i zapraszamy tutaj do udziału w tym konkursie no, wszystkie organizacje wolontariackie, wszystkie organizacje pożytku publicznego, które pracują na rzecz naszej mazowieckiej wspólnoty.
Nominowani do konkursu mogą być zarówno wolontariusze jako jednostki, ale również grupy i całe rodziny. Liczy się każda aktywność w dowolnym obszarze życia społecznego. Kandydatów mogą zgłaszać organizacje pozarządowe, grupy samopomocowe, instytucje państwowe i samorządowe, a także podmioty, które realizują program wolontariatu prawniczego oraz osoby korzystające z pomocy wolontariuszy. Każdy z nich może wskazać od jednej do pięciu kandydatur. Ważne, by nie zwlekać, gdyż termin nadsyłania zgłoszeń upływa dwudziestego września.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z Regionu.